Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie osiem kropka jeden. Zapoznajmy się z treścią zadania. Podaj liczbę różnych samochodów spoza województwa śląskiego, numer rejestracyjny nie zaczyna się na literę S, które zostały przyjęte do serwisu i dla których wykonano co najmniej jedną usługę. Zadanie rozwiążemy w programie Access. Przejdźmy do programu. Jesteśmy już w programie. Pusta baza danych, utwórz, dane zewnętrzne, nowe źródło danych z pliku, plik tekstowy. Szukamy plików dołączonych do zestawu maturalnego. Nas będzie interesował plik samochody. Otwórz. OK. Ograniczony dalej. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. Dalej. Numer rejestracyjny, krótki tekst, marka, krótki tekst, rok produkcji, liczba całkowita długa i I D właściciela, liczba całkowita długa. Dalej. Wybieram własny klucz podstawowy. Dla tej tabeli kluczem podstawowym będzie numer rejestracyjny. Dalej. Zakończ. Zamknij. Tabela jeden jest nam niepotrzebna, możemy ją zamknąć. Importujemy pozostałe pliki. Nowe źródło danych z pliku, plik tekstowy, przeglądaj. Teraz otworzymy sobie plik usługi. Otwórz, OK, ograniczony dalej. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. Dalej. I D usługi, liczba całkowita długa, usługa, krótki tekst, rodzaj usługi, krótki tekst i cena, liczba całkowita długa. Dalej. Wybieram własny klucz podstawowy, będzie nim I D usługi. Dalej. Zakończ. Zamknij. I trzeci plik. Nowe źródło danych z pliku, plik tekstowy. Przeglądaj. Otwieramy plik wykonane. Otwórz. OK. Ograniczony dalej. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pól. Dalej. Data. Muszę sprawdzić, czy jest poprawnie formatowana, czyli zaawansowane. Tutaj mamy rok, miesiąc, dzień, czyli musimy zmienić na rok, miesiąc, dzień. No i ogranicznikiem ma być myślnik, a nie kropka. Zamieniamy na myślnik. OK. Numer rejestracyjny, krótki tekst i I D usługi, liczba całkowita długa. Dalej. Tutaj pozwolę Accessowi dodać klucz podstawowy. Dalej. Zakończ. Zamknij. Mając już nasze tabele, powinniśmy utworzyć relacje pomiędzy tabelami, czyli zakładka Narzędzia bazy danych, relacje. Przeciągamy nasze tabele na nasze pole. I D usługi łączymy z I D usługi, utwórz. I numer rejestracyjny łączymy z numerem rejestracyjnym. Utwórz.
Zamykamy. Czy zapisać zmiany? Tak. Żeby rozwiązać to zadanie, będziemy potrzebować tylko tabeli wykonania. Wchodzimy w zakładkę Tworzenie, Projekt kwerendy, przeciągamy tabelę wykonanie. Będziemy potrzebować numerów rejestracyjnych i naciśniemy jeszcze klawisz sumy w taki sposób, aby każdy numer rejestracyjny był unikalny. Uruchomimy teraz naszą kwerendę. Jak widzimy, teraz mamy wszystkie numery rejestracyjne pojazdu. Również te z literką S. Powinniśmy je teraz wyeliminować. Wróćmy do poprzedniego widoku. Wchodzimy w pole kryteria. Użyjemy tutaj konstruktora. Wykorzystamy tutaj sobie funkcję left. Funkcja left wyławia z tekstu z lewej strony tyle liter, ile potrzebujemy. Czyli left na polu, czyli nawias kwadratowy, numer rejestracyjny, zamykamy nawias kwadratowy, średnik i podajemy, ile chcemy znaków wyłowić z lewej strony. My chcemy wyłowić tylko jeden znak, czyli jedynka. Zamykamy nawias funkcji left i chcemy tutaj mieć tylko i wyłącznie te numery rejestracyjne, które nie zawierają literki S, czyli muszą być różne. Symbol różności to jest mniejsze, większe, apostrof S. Zamykamy apostrof, OK. Uruchomimy teraz ponownie kwerendę. Jak się przyjrzymy, teraz już nie mamy żadnego numeru rejestracyjnego z literką S. Wróćmy do poprzedniego widoku. Chciałbym teraz zliczyć, ile było usług dla danego numeru rejestracyjnego. Możemy do tego wykorzystać I D usługi. I oczywiście zamiast grupować, chciałbym je zliczać, czyli policz. Uruchamiamy i mamy w tej chwili, ile dany pojazd miał wykonanych usług. Wróćmy do poprzedniego widoku. Powinniśmy jeszcze w kryteriach tutaj podać, że interesują mnie tylko te wartości, gdzie liczba usług jest co najmniej jedna, czyli muszą być to usługi większe niż zero, czyli większe niż zero. Uruchomimy ponownie. I teraz wśród naszych numerów rejestracyjnych nie powinno być takich sytuacji, gdzie pojazd ma mniej niż jedną usługę, czyli na przykład nie ma w ogóle takich usług. Nasze zadanie właściwie już można było powiedzieć, że jest wykonane. Tych rekordów jest sto siedemdziesiąt siedem, czyli takich pojazdów byłoby sto siedemdziesiąt siedem. Ale zapiszmy naszą kwerendę jako pomoc jeden, czyli zamykamy.
Czy zapisać zmiany? Tak. Nazwijmy ją sobie pomoc jeden. OK. I teraz utworzymy sobie jeszcze jedną kwerendę na podstawie naszej kwerendy pomoc jeden, czyli tworzenie, projekt kwerendy. Przeciągamy naszą kwerendę pomoc jeden. Wybierzemy sobie tutaj pole numer rejestracyjny, naciśniemy klawisz sumy i zamiast grupować zliczymy sobie wszystkie rekordy, czyli policz. Zobaczmy, jaki jest teraz wynik tej kwerendy. Uruchamiamy. No i rzeczywiście takich pojazdów jest sto siedemdziesiąt siedem. Możemy sprawdzić nasze rozwiązanie z odpowiedzią. Jesteśmy już w odpowiedziach. Jak widzimy, nasze rozwiązania są takie same. Zatem poprawnie rozwiązaliśmy zadanie. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.